Witam serdecznie wszystkich potencjalnych widzów oraz słuchaczy. Tym razem będę mówił o spiskach. A właściwie to takim jednym spisku i wokół niego skonstruuję moją dzisiejszą, moje dzisiejsze wystąpienie. Otóż tuż po śmierci papieża Benedykta szesnastego media na całym świecie nagle zaczęły pisać o supertajnym spisku. Tak, supertajnym, ale one go opisały, bo wykryły. Wykryły go w Watykanie. Był dobrze przemyślany i jeszcze raz użyję tego sformułowania, bardzo tajny. Ma on na celu, ten spisek, obalenie papieża Franciszka. Objawił się on mediom teraz właśnie, w styczniu, w związku z wydarzeniami, które miały miejsce po pogrzebie papieża seniora, prawdopodobnie w związku z różnymi publikacjami, jakie w tych dniach nastąpiły i całym szeregiem napięć, jakie, jakie się z tego tytułu wygenerowały. Można powiedzieć, yy, można by było zaryzykować taką właściwie teorię, że media czasami obmyślają różne rzeczy z nudów. Ale przy okazji ujawnienia owego, i tu nadużyję kolejne słowa, spisku, yy, informują nas wszystkie środki społecznego przekazu o ogromnym, często globalnym zasięgu. Powołują się one przy tym najczęściej na słabo identyfikowalne przez czytelnika ze strony widza czytelnika, ale jednak rzekomo dobrze poinformowane swoje własne źródła w Watykanie. Nic, coś takiego niewiele kosztuje. Powołam się na dobrze poinformowane źródło i kto mi powie, że takowego nie posiadam. Przejdę od razu do rzeczy. Czy taki spisek mógłby się zagnieździć gdzieś tam na szczeblach watykańskich dykasterii? W gronie na przykład kardynałów niezadowolonych z obecnego pontyfikatu z różnych powodów? No pewnie by mógł. Gdzie są ludzie, tam są też międzyludzkie relacje. A te z kolei bywają niekiedy napięte i widzimy to również w dobie obecnego pontyfikatu. Jakaś sytuacja, tak jest wszędzie, kogoś zadowala, a kogoś innego nie i chciałby ją zmienić. Tyle, że od chcenia do zmiany stanu faktycznego droga bywa bardzo daleka. I jedną z tych dróg bywa spisek. Tyle teorii. I niejako w tym kontekście, aczkolwiek na marginesie mojego wystąpienia przypomina mi się historia niedawno zmarłego kardynała Pella, tuż po papieżu Benedykcie. I spisku, w wyniku którego spędził on w więzieniu ponad rok życia.
w który, w który rzekomo były zaangażowane, niestety, jeśli to prawda, ponoć jakieś środowiska kościelne. Zabezpieczyłem się słownie, ale skłonny jestem uwierzyć w niektóre z tych doniesień. Tak być mogło. Jeśli chodzi też o spiski rzekome, to pamiętam teorię dotyczącą nie do końca naturalnej przyczyny śmierci papieża Jana Pawła pierwszego. Od razu zaznaczam, że nie jestem w stanie obiektywnie zweryfikować ich prawdziwości, tych teorii. I na bok odłożę moją prywatną opinię na temat możliwości takiego, takiego spisku. Ale teoria jest ciekawa. Wracając do tematu. Spróbuję nasze medialne doniesienia o spisku na papieża Franciszka zderzyć z logiką. Skoro takowy wśród kardynałów i jakichś ich popleczników został zawiązany i jest tajnym, mało jak tajnym to nosi cechę jakiegoś zaprzysiężenia, sprzysiężenia, to ujawniając go ktoś, a więc media, właśnie sprawę utopił. Jednym słowem, spisek został zakończony i sprawa przestała mieć cechy bytu realnego. O ile przez choćby pięć minut miała. A więc sprawę należy uznać za niebyłą. Należałoby uznać za niebyłą. Ale cóż, dyskusja trwa dalej. A media różnej konditiury przypisują jemu, temu spisku, określone cechy światopoglądowe. Jest więc on konserwatywny przeciw papieżowi modernistycznemu. I tu jesteśmy w domu. Medialnie bowiem można kardynałów spokojnie podzielić na konserwatywnych i mniej konserwatywnych, pozapisywać do spisku bądź uznać ich za jego przeciwników. A w publicystyce, najczęściej jałowej, toczyć spory, które mają imitować polemiki między poszczególnymi hierarchami. Miałby więc papież być zwolennikiem akceptacji przez Kościół różnych kwestii obyczajowych uważanych dotąd za grzech. Miałby chcieć jakichś nowych pomysłów w liturgii. Poza tym jego wypowiedzi nie zawsze są do końca przemyślane, zbyt żywiołowe. Przynajmniej w moim odbiorze. Budzą też one niekiedy wątpliwości części teologów. Wszystko to na pewno jest prawda. Ale wracając do sedna, a więc właśnie unicestwionego przez owe media spisku, moim subiektywnym zdaniem on akurat nigdy nie istniał. Natomiast wiele środowisk na pewno chce zagłuszyć albo unicestwić część głosów padających w kwestii, jaki Kościół w najbliższych latach, a może i dziesiątkach lat, ma być. I tworząc takie fake newsy, realizują swoją jego wizję, pracując niejako z zewnątrz tej instytucji. Jeśli więc w Kościele jakiś spisek jest, to właśnie tu, właśnie po stronie mediów.
Dość dobrze przemyślany i konsekwentnie przeprowadzany. Ktoś zapyta, no dobrze, a jaki ja bym chciał widzieć Kościół? Jaki on powinien być? Skoro formuła tych wystąpień brzmi za krótko, to odpowiem krótko. Na pewno jeden, święty, powszechny i apostolski. Resztę można doczytać. Dziękuję, do następnego zobaczenia i usłyszenia.